W sierpniu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, już podczas pracy w Legii Warszawa, Feio wywołał skandal po meczu eliminacyjnym do Ligi Konferencji z Brøndby. Po zremisowanym jeden jeden spotkaniu, które dało Legii awans, trener pokazał środkowy palec w kierunku kibiców duńskiego zespołu. Tłumaczył, że został sprowokowany zachowaniem rywali w pierwszym meczu, jednak jego gest spotkał się z powszechną krytyką. UEFA nałożyła na niego zawieszoną karę jednego meczu. Feio wydał oficjalne przeprosiny, ale incydent ten umocnił jego wizerunek jako osoby impulsywnej. Połączenie Feio i Haditaghiego w jednym klubie byłoby jak mieszanka dynamitu z benzyną i z dużą pewnością stworzyłoby spektakularną serię wybuchów. Jednak przy odpowiednich warunkach, przy jasnym podziale ról i wzajemnym szacunku, dwaj panowie mogliby osiągnąć sukces, łącząc taktyczną dyscyplinę Feio z finansowym wsparciem.